Tutaj przygotowałam ścianę skarpetek. Witajcie, drodzy niemodomaniacy! Spotykamy się dzisiaj, by porozmawiać o tej cudownej porze roku, jaką jest niewątpliwie zima. Czasami myślę sobie, jak to pięknie żyć w naszym polskim kraju. Skąd taka refleksja? Otóż pomyślcie o tym, ile warstw ubrań, ile stylizacji naraz możemy codziennie założyć. Zimowa pora nosi ze sobą też wiele niebezpieczeństw. Na pewno wiecie, o co chodzi. Połączenie przykrótkich rurek z fajnymi, kolorowymi adidasami, bądź białymi superstarami, bądź trampkami na tak zwanej słoninie, czyli creepersami. Dla mnie one są trochę creepy.
Ale co kto lubi.
To połączenie stylizacyjnie wymaga nagiej kostki. Jeżeli jednak chcecie być dalej modni, ale nie marznąć, polecam Wam dwa sposoby. Pierwszym są kolorowe skarpetki. Tutaj przygotowałam ścianę skarpetek, które być może nie będą aż tak cool jak odsłonięta kostka, ale na pewno zaintrygują niejedną osobę, która będzie przyglądać się tej części Waszego ciała na zimowym polu. Polu. Spójrzcie tylko na tę urokliwą parę skarpet. Trzymam jedną, ale mam, mam dwie. To są skarpetki na niedzielę. Ten motyw wielokrotnie powtarzał się w stuleciach historii sztuki, na płótnach religijnych lub innych. Teraz może pojawić się na waszej kostce. Istnieje też drugie rozwiązanie tego problemu nagich kostek.
O tym powiem w następnym odcinku.